Wamy Jasia. Jasiu. No, obróć się. Kulu, kulu. Tak, kulu, kulu. E. Kulu, kulu. Ha, ha, ha. Taki będę kulu, kulu. Dawaj, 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 dawaj. No. Mm, nie chce ci się, kulu. Tata ci trochę pomoże, co? Chodź. Troszkę ci tata pomoże. Opa. Tak, tutaj nóżkę. I... I uwaga. Uwaga, w którą stronę będzie kulu? O, o, o. O, o, o. I co teraz? Op! Na brzuszek! Ślicznie! Uśmiechnij się do wszystkich teraz, proszę. Uśmiechnij się do wszystkich. A kuku! Dzień dobry. Dzień dobry. Haha. Dzień dobry. Uuu. Uśmieszku. Śmiechusiu mały. No, śmieszku.
Janciu.
Proszę, jaki jestem? Uśmiechnięty jestem? Uśmiech. Mm. Ha. Ha, ha. Ha. Aho. Aho. Pogadasz z tatą trochę? O. Tak? Aha. <laughs> Dobrze. Powiesz ładnie. Tata.
Uwaga. Tata. O. Tobie będzie łatwiej powiedzieć wi. Wi. No. Wi. A kto to jest wi? No, kto to jest wi? O. Oho. A teraz z powrotem na plecki. Umiesz się z powrotem na plecki przekulać?
Nào. Gian sâu.
Ale zaglądasz na lawi. Na nianie zaglądasz. No. Uwaga, na plecy teraz z powrotem. Chyba nie. Chyba nie.
Rồi, con ăn.